Kisza. Biegnij, myszo i walcz, walcz. I właśnie tacy ludzie swoim zachowaniem robią mi vlogi. Nie dziękuję. <noise> biegniemy, biegniemy, biegniemy. Cześć wszystkim. Przechodzimy do Was w środę. U nas nic się nie zmienia, biegniemy z mamą do dentysty. Dzisiaj jedziemy już do Warszawy i słuchajcie, lisza, lisek hitrusek, wczoraj wieczorem spakowała sobie malutki plecak, spakowała sobie poduszkę i mi dzisiaj z rana powiedziała, że słuchajcie, wy się sobie pakujcie, no spokojnie. A ona wie, że jak się gdzieś pakujemy, gdzieś jedziemy, to jest po prostu chaos. A więc ona wszystko sobie spakowała i powiedziała, jak już będziecie gotowi, to proszę odbierzcie mnie ze świetlicy, jak już będziecie jechać e, do Warszawy. Więc łapka w górę dla, okay. dla i Iszy. A u nas naprawdę teraz po prostu Dami, jakaś masakra, nie Dami wiem. Różowa. Dla ciebie różowa. Przyczymy wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami, idziemy do dentysty. Nie cierpię, nie cierpię takiego życia w pośpiechu. No nie Majusia. Co? A, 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 to... To... Co? Nie będzie bzz. Nie będzie bzz. Chodzimy, już, już, chodzimy szybciutko. Nie lubi <grym> karty. Mama. Zobacz Majusia, kto czekał na nas. Majusia, po... no pokaż mi tą swoją czapkę. Bo Majusia wczoraj wraca. Do domu Piszcie w komentarzach czy, czy mu pasuje, tak? Pasuje pasuje? No co, biegniemy do domu pakować walizki Walizkę jedną chociażby No właśnie tak Już naprawiłem iPhone'a Już kiedyś mówiłeś, że naprawiasz e, telefony Ta. Tak Tak Na... do, do przodu tak sobie powiedziałeś, a później A później tak wyszło, że trzy razy musiałeś zmienić ekran Nie, to przez Eliasza ostatni raz zmienił Ośu, wiesz, jest taki wierszyk dziecięcy Samo chwało w kącie stało Nie, nieprawda <laughs> Dobra biegniemy, biegniemy bo Aisza, bo Aisza nie wytrzyma na świetlicy Bo ona była pewna Że my szybko się spakujemy jak jej nie brawo, będzie Bo Aisza to zawsze się brawo. długo pakuje Co Majusia? Brawo, brawo, brawo. brawo! Kto jest dzielnym pacjentem? Maja! Kto jest dzielnym pacjentem? Maja! Kto jest dzielnym pacjentem? Maja! Brawo! brawo. brawo. Słuchajcie, mamy godzinę 16.01 16 i dopiero wyjeżdżamy. A jeszcze będzie bardzo zła, no nie? Cześć wszystkim! Myślę, że go. Dzieci Dzieci! Angujemy się teraz. Do e, którego? Jak zawsze. Wysiądź. jak to Ty nie wiesz? Słuchajcie, już odebraliśmy i że szczęśliwe, jednak wszystko ok. A tak? jest Jedziemy do piotka. Eliasku, żółwik, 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 tu mama Eliasku, żółwik, Eliasku, żółwik żółwik, Jesteśmy na stacji benzynowej Masiu, cześć Masiu Eliasku Eliasku, a co ty tam robisz? Gdzie planujesz jechać? Nie wiemy <g> Aniołki <adapted pasażenie> śpią Tak się kłóciły, tak się kłóciły i zasnęły i tak się kłóciły, że ja już chciałam po prostu zawrócić no. I już nigdzie nie jechać, naprawdę Taki krzyk był, masakra Waldowski dobre dobra, już, nie musicie Hej, A Aisza się obudziła Naprawdę, słuchajcie, jeśli podczas każdego wyjazdu wy tak mi hey, będziecie Waldowski. przypominać o, o mojej tamtej wpadce, to ja już nie chcę z wami nigdzie jeździć Naprawdę od razu jedziemy, Aisha mówi: Kocham Warszawę. Mamo, pamiętasz, gdzie tu przeczytałaś? Jedziemy, Aisha mówi: Mamo, pamiętasz, jak mieliśmy mieszkać w apartamencie. Jak co, tam, co, jak co, tam, z, tam z tym, no, tym, z tym, <tomunik> z, <regimentu>, z Lewandowskim. <tomunikandidati> <tomunik <América> Wszyscy czekamy tylko na. na na królową Aiszę Już nareszcie Słuchajcie właśnie wczoraj e, z, Robiłam zamówienie z Biedronki przez głowę I były dostępne orzeszki pini Bardzo dobre Tak? Tak Dla sportowca tak jak ja i dla Dietycznej osoby jest bardzo <grym sportowca> Die Dietyczne Aż nie wierzę Że dotarliśmy My się tą słuchamy cały czas Ja z plecakiem minionka. <grym> Helia jest taki śmieszny w kawalizkę. A my, a my! Hop, hop! Dzień dobry, witamy w domu, witamy. Dzień dobry, witam. Tu jest telewizor. Jak? Fajnie. Fajnie! Dobrze jest. Masiu będzie spał yy, na kanapie. Jak zawsze? Czapka. Z... Zobaczcie, gdzie jest czapka. I co najważniejsze, czapkę kupił Beze mnie. Sam, sam, całkowicie sam. Zawsze, jak chodzimy na jakieś zakupy albo coś, no to pyta się u mnie, czy, czy pasuje coś, czy nie pasuje. A tutaj całkowicie wszystko sam, taki samodzielny. Tutaj mamy łazienkę. Jakieś, ale te ostatnio właśnie te apartamenty tutaj na Grzybowskiej, to wszystkie są bardzo podobne, no nie? Te wszystkie standardy. apartamenty, które wynajmowaliśmy, no to one są do siebie bardzo podobne. zobaczymy jaki mamy widok na te dwa dni, dwa dni? Nie, to tak, no, ale dzisiaj też, jeśli, no dobra, jeśli liczyć dzisiejszy dzień, no to mamy niecałe trzy dni. Warszawa. Cześć Warszawa! Lewandowski! <noise> ale ja tak nie lubię, wiecie, okno w okno po prostu. Naprawdę, <noise> zobaczcie, tu, tu jest blok i tu jest też od razu. Ale blok. jest tak blisko, blisko. Ale jest blisko. No co, to no widać wszystko. Na przykład tam, jeśli powiększymy, no to widać, zobacz. Pani tam coś robi, czy pan. Widzisz? Ogląda to jak. No, ale przy. Tak, zobaczcie. Nie wiem, czy tak można nagrać, ale ja nagram. Pani, czy pan siedzi i sobie ogląda telewizję pani, i pani. nawet widać książki. już idę, Majusia, idę, idę. <śmianowicie> Ej, Janusz! Na kościół Co ty zagadnie? Co? na koszu Jasku, co ty zagadnie? Mamy godzinę 18:43. Ja już bardzo bardzo nie, nie. chcę spać. Nie, nie. Co je je? Je? Co ty wybrałeś? O już, już jesteś całym mokry. Chodź pacie Eliasku, Chodź. chodź. Nie, nie. Co nie nie? Nie można tak robić. Nie nie. Nie nie. Nie nie. nie, nie. A teraz uwaga, nasza rzeczywistość. Jedna para. Elias. Co się dzieje? I a jak zawsze po cichutku ma swoje sprawy. Zobaczcie, co tu się dzieje. Wszystko ładniutko. I jakbyś ty tak w domu wszystko sprzątała, ładnie układała. Co ty robiłeś? A, no już tu płyniemy. Tak Eliasku? co się dzieje? Co, co, to jest? Cieknie wszystko, nie kochany wychodzimy Zamykaj, zamykaj Zabieraj tego kosika I wystawi tam Jakby on nic nie robił Elias co to ma być? Co to ma znaczyć? No mama będzie sprzątać tak? Kto ma sprzątać? Mama ma sprzątać Oczywiście I jeszcze isz. Kupiłam dla niej szkiełko ochronne. Robimy. Tak? Zobaczcie jak mojusia zadbała o Eliaska. Spakowała dla niego też zabawki. Ja w ogóle o tym zapomniałam. Zobacz. Majusia też spakowała Iszy książki, żeby i się maja. Tak, ona całą walizkę sama spakowała. Ci wiesz, i piszę? Maja też dla siebie spakowała. Będziemy Zobacz, się ten, uczyć. Ten mokry sam, wiesz? Tak, wiem, wiem. On... Już. jeszcze co ty tam szukasz? Zestaw naprawić. Jeszcze jeden. Jedna Aha. tutaj nakleja, drugi też naprawia. Nie patrzymy na liaska. Za chwilę Wam też pokażę, co się przyszło. W Zamówiłyśmy dzisiejszą Bubble Tea. Za chwilę Wam pokażę, co spakowałam ze sobą. Takie niezbędne rzeczy. Niezbędne według mnie, podczas podróży z dziećmi. Na przykład. Widzę, widzę. Na przykład termometr. No to wolę spakować niż zapomnieć i na pewno będzie gorączka. Właśnie tak zazwyczaj u nas bywa, że jak nie mam termometru i nie mam leków przeciwgorączkowych, ale zazwyczaj właśnie z nich nie korzystam, ale jak tego nie mam, nie spokoję no to dziecko ma gorączkę. Nie wiem nie wiem co to jest za fenomen, ale tak zazwyczaj jest. To naklejamy? Tak, Wiesz, ja jak u siebie kleję, to zawsze krzywo jakoś mi wychodzi. Ale mi dla mnie ładnie. To postaram się, Isza, ale nie obisuję, nie oddychaj, nie oddychaj tutaj. <grystanie> o, naprawdę. Dobra, mam nadzieję, że poszło. Równo czy nie, patrz, z tyłu, z tyłu, na dół, na dół. Był równy czy nie, Asia. Idzie Trzyma się za głowę, za chwilę wam go nagram. Co się stało? Nie, ja ten zostawić. Tylko jest. Okej teraz. Nie naprawić to. Chyba jest to okay, Isza, mam nadzieję. Ja to co z tym się, Nie, nie, to zejdzie, to zejdzie powoli, wiesz? Powoli, kiedyś. Kiedyś? z twoim telefonem. Musisz tam ciskać, tak. Zejde. Dać dla profesjonalny, tak jak ja. Tak, no, który psuje <suszę> telefony. zobacz, co się tu dzieje. Co, co? Będę zmieniać... to gitara, zmieniasz... Isza, to twoja chyba. Tak, to jest... Zestaw... jakiej gitara? To jest zestaw naprawczy, zostaw tutaj. Nie może być, nie, to od gitary. Słuchajcie, spokowałam termometr, to jest rzecz obowiązkowa. Czuteczki do zębów. E, szampon w kostce. Ja zazwyczaj zabieram i ja lubię właśnie ten szampon z Lidla. Tutaj spokowałam, to też niezbędnik, ale tutaj słuchajcie, mamy witaminy dla dzieci, omega 3. Mam też tutaj witaminę D, cynk, co tu jeszcze? Jeszcze coś było. Czyli to, co podaję dzieciom i sobie codziennie. Mam też czopki paracetamol, ale mam nadzieję, że nam się po prostu nie przydadzą i zazwyczaj pozwalam gorączce rosnąć i zazwyczaj, jeśli widzę, że dziecko dobrze się czuje, reaguje, dobrze znosi gorączkę, no to wolę, żeby organizm pracował. Ponieważ nasze ciało wie najlepiej jak ma działać, jak ma, jak ma pracować Eliasku, jak ma walczyć. Dziewczyny szykują się do żabki. Mamo, ja się Dzisiaj <śścoughs> jakaś nerwowa. Ponieważ poprosiłam Aiszę kupić mi kusteczki, mokre kusteczki, bo zapomniałam w domu co jest, Mojusiu. To daj mi pieniądze? sprawy spraw pieniężne tutaj. A ja za chwilę Jestem! będę montowała film na Aiszy kanał. Elias tutaj szaleje w samej pieluszce. I nagrywam go. Eliasku! Jeśli nie znajdziemy tam żabki, to wrócimy. Okej. Okay. Papa, pa. pa, uważajcie na siebie. Słuchajcie, mam chyba problem. Chyba zapomniałam ładowarkę od swojego telefonu. Słuchajcie. Co jeszcze spakowałam ostatnio w Ochoa Kupiłam takie płatki gryczane. Elias bardzo, bardzo je lubi, uwielbia. Ja po prostu zalewam te płatki e, ciepłym albo gorącym mlekiem roślinnym, bo e, korzystamy tylko z mleka roślinnego. I one są naprawdę pyszne. Bez niczego, po prostu płatki gryczane i, i, i mleko roślinne. Ciupki jebuchowe z Lidla. I jeszcze też mam z Oszą bezglutenowe tortille. Dziewczyny bardzo lubią. Skład jest naprawdę dobry. Tam jest skrowie stopiłki i mąka kukurydziana. jest naprawdę i dobre, i pyszne. Co tu jeszcze? Chyba już. Reszta to tylko ubrania nasze. I włosy Aiszy. Słuchajcie, taka sytuacja. Dziewczyny wróciły do domu. Mesiu dał im 20 zł. I ile tam wyszło Isza na paragonie? 15,29 A Pa... Elias, nie chódź się. A pani powiedziała, że nie ma czym wydać reszty, tak? Tak było, Isza? Czyli osoba dorosła okłamała dzieci na niecałe 4 zł. To jest normalne? I do rozwiązania. Biegnij myślą i walcz. Walcz. Masz czerwoną czapkę, walcz. Ten świat mnie chyba nigdy nie przestanie zaskakiwać. Niestety to nie, nie są pozytywne rzeczy. Co? E, e, co? E, e. Przed chwilą był kurier. Mamy. Mamy bubble tea, to ishi. I tu jesminowy. to wszystko na mleku, mleku roślinnym. Słuchajcie, sytuacja sprzed chwili. Ponieważ dziewczyny jeszcze kupiły takie wafelki w czekoladzie i żelki. I one wyszły i te żelki zostały w walizce, a wafelki Elias zauważył. I, I no i otworzyliśmy z nim, chyba widać, że już trochę zjadł. I wbiega Aisza z Mają, mówią, gdzie są żelki i wafelki, bo musimy to zanieść do żabki, bo tata zwraca, zwraca pieniądze. A ja mówię, że my już otworzyliśmy, więc Aisza się biedna rozpłakała, biedna się zestresowała. Na ile ja dobrze zrozumiałam, pani powiedziała, że ona nie ma obowiązku oddawania reszty. Nie ma obowiązku oddawania reszty. Po prostu brak słów, naprawdę. Nie rozumiem. O, już wrócili, wrócili. Mówcie, mówcie. mówcie. Mów. Myszem. Oni mówią, że nie mają obowiązek, żeby dadzą. dadzą jak to nie ma? No jak to, nie mają w kasę. To jest jakiś żart. No. Ja mówiłem. No to, tak. to, to to. Niech ona. Niech ona to pokaże gdzie to jest napisane. Tak. Ja mówiłem do niej, że daj mi dla, dla dzieci pieniądze, żeby wiedzą jaki jest obowiązek, żeby jak wracają, że, no. żeby no. tak. tak. A pani a oni wracają do domu i pani i oni mówią, że pani nie może dać reszcie. Ale ona coś wykręci, coś, nie? Mówi, że jak nie, nie, mam, nie, mam, nie mam obowiązek. Ja mówię, pani ma obowiązek. To, to mówi, że nie mam reszty. to proszę pieniądze, przyniesie ci dokładnie pieniądze. Wtedy oni wracają do, tak, do domu. a oni mówią, że w ogóle nie ma i tak. Tak, a my będziemy myśli, że gdzie, gdzie są pieniądze. Może oni kupili na przykład tak, albo, papierosy tak? albo coś innego. Halo? To dziwne no, jest. To jest. Żal, że ja nie poszłam. Ja bym w takiej czerwonej czapce, to bym się kłóciła. Nie chciałam być. Kulturalny. Kulturalny, bo było pełne dużo ludzi i nie chciałam. Ale być. to nie jest normalne, po prostu. No wie, wie. I właśnie tacy ludzie swoim zachowaniem robią mi vlogi. Nie dziękuję. Myśla. Ale naprawdę szok, szok po prostu. Bez odrywania ręki, narysuj po śladzie fale dla surfera. O kolory rysunek. Przyklej rybki i ośmiornice, które znajdziesz na końcu książki. No co, rysujemy? Nie odrywając ręki, dobra Maja. Tak, powoli, powolutku, brawo, Majusia, dobrze, dobrze ci idzie powoli, powoli. Nie śpiesz się, do... nie śpiesz się. Nic, nic się nie stało powoli. Powoli, powolutku będzie ok. Słuchajcie, ja, ja w dzieciństwie w sumie tak samo. Stresowałam się, jak była jakaś taka sytuacja, nie lubiłam takich sytuacji i przepraszam, i unikałam. I w sumie w dorosłości też starałam się unikać takich sytuacji, ale wiem, że nie poddając się i po prostu i nie unikając takich sytuacji, budujemy siebie. Elia sprawie zrzucił bubble team. Słuchajcie, ja kończę już na dzisiaj. Idę zmontować film na kanał, Aiszy i po prostu... Postaram się odpocząć. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych vlogów. Baba! Baba! Elia, znów poszedł do wody!